Czy dzisiaj zamyka się okno Polski w Unii Europejskiej? Już tłumaczę, o co chodzi. Karol Nawrocki został prezydentem Polski. Kraj znowu czeka kohabitacja. Premier z jednego obozu, prezydent z drugiego. I choć to rząd kieruje w Polsce polityką zagraniczną, a siła krajów Unii Europejskiej nie zależy tylko od przywódców, ale też od potęgi gospodarczej czy wojskowej, to Janis Emmanouilidis, szef brukselskiego ośrodka analitycznego European Policy Center, mówi mi, że prawidłowość, która dotyczy nie tylko Polski, ale wszystkich państw członkowskich, zwłaszcza tych dużych, jest taka, że jeśli szefowie rządów lub same rządy zostają osłabione w kraju, to ma negatywny efekt na poziomie Brukseli. To jest prawda. Kiedy Niemcami rządził uważany za słaby koalicyjny rząd Olafa Scholza, pozycja Niemiec osłabła, a wraz z tym ich wpływ na decyzje U E. Francuski prezydent Emmanuel Macron, po tym jak w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku jego partii fatalnie poszło w eurowyborach, długo odbudowywał swoją pozycję. Czy teraz osłabienie czeka Donalda Tuska po tym jak Polacy zamiast Rafała Trzaskowskiego, jego sojusznika, brukselskiego bywalca, który wspierałby w Polsce projekty ustaw rządu, wybrali twardego krytyka Unii? Piotr Buras, szef warszawskiego Biura Europejskiej Rady Spraw Zagranicznych, to kolejny europejski ośrodek analityczny, wskazuje, że to nawet nie sam wybór Nawrockiego może osłabić Polskę w Unii, ale fakt, że szereg tematów dotyczących polityki europejskiej, co do których dotąd panował kompromis, stanie się przedmiotem bardzo zasadniczego sporu pomiędzy instytucjami państwa. To znaczy, że prezydent Nawrocki będzie jeszcze silniej niż prezydent Duda realizował, a także w sensie retorycznym promował zupełnie innego rodzaju wizję polskiej polityki w świecie czy w Europie, niż robi to rząd. Co teraz będzie? Nie będę udawał, że wiem. To pierwszy dzień po wyborze nowego prezydenta Polski. Politycy będą teraz ważyć szanse, układać sojusze, budować narrację. Co z tego wyjdzie, zobaczymy. Ja mam jednak przekonanie, tak jak obaj moi rozmówcy, że Polska pozostanie silnym krajem Unii. Pytanie, czy będzie nadal silnym krajem w Unii.